Cześć, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku. E, teraz nie ma co nagrywać zbytnio, a dawno już nic nie było e, z chlewni, a też sporo osób do mnie pisze, żebym pokazał aktualne żywienie, aktualny stan, jak to wygląda, e, co tam się u mnie dzieje. No i tak, jestem też jedną z nielicznych osób w okolicy, która jeszcze, jeszcze coś chowa. Jest coraz już tego mniej. No i co my tu mamy? Mamy e, młode lożki. E, po wyproszeniach, te są akurat dwutygodniowe. E, ta ma e, chowa dwanaście albo trzynaście sztuk, ale chyba dwanaście. Tutaj też e, młoda sztuka. E, ta ma piętnaście. Też prosiły się w jednakowym czasie. No widać, że ta ma troszeczkę chyba gorsze mleko, bo prosiaki są mniejsze. No i też jakoś yy, chyba poszły bardziej w lochę jak w knura. Tamte bardziej yy, knurzaste. Także tam dwanaście, tu piętnaście. Tutaj mam dwie młode. Yy, w dalszym ciągu odmładzanie stada. Yy, ale ta jest jedna zaznaczona, ona nie załapała. Już jest sześć tygodni po kryciu i będzie po prostu wyjazd. Tutaj już mamy takie większe yy, miesięczne sztuki. Już podjadają e, śrutę. Tutaj jest akurat dziesięć. Maciurka też jeszcze mam obliczone, że piętnastego mniej więcej do odsadzenia. Tutaj też mamy lożkę zabraną. Odchowała ona piętnaście sztuk, także też bardzo ładny wynik. Są na dwóch automatach, jeden pukany, drugi opadowy, ponieważ one docelowo będą na pukanym automacie. No i też, żeby po prostu to wszystko znały, bo u mnie, jak już zaczną jeść śrutę, są na oporze cały czas i też jak potem się ich przepędza do nowego kojca, to żeby one ten opór znały. Nie to, że będą miały dzień przerwy czy dwa, bo potem to może skutkować obrzękówką, jak nie będą miały obsłużyć, a dopiero się nauczą tam przykładowo za dobę i zjedzą do oporu, napchają się za dużo i wtedy może być efekt niepożądany. No i tutaj ostatnie Też dwie młode. Tak naprawdę trzy z czterech są prośne, nie powtórzyły ani na trzeci, ani na szósty tydzień. No i wam powiem, że mam teraz w planach zakupić z Dramińskiego ten wykrywacz tutaj, taki nie wiem, to się nazywa pulsometr czy coś, że się przykłada po prostu tam od dołu brzucha i on tam wyczuwa, to jest chyba na dźwięki działa i można nim wykryć po prostu, czy maciora jest prośna, czy nie. No bo też na takich młodych nieraz ciężko to zobaczyć w pierwszych tygodniach, a też żywienie nie jest tanie i po prostu bym chciał wiedzieć, czy te maciory są prośne, czy nie, bo zawołać weterynarza, jednorazowe zbadanie pięć dych, przyjazd pięć dych, to już mamy stówę. Tak tutaj by zbadał cztery sztuki, czy są prośne, czy nie, to mamy dwieście złotych plus trzy przyjazd, dwie i pół stówy nie ma. To tak naprawdę takie trzy cztery badania i mam, mam to urządzenie za, za darmo. No i co? Tak to wygląda tutaj na porodówce. Także niedługo ważny okres, bo będą odsadzania też, pilnować trzeba rój. Nie mam własnego knura, więc też po nasienie trzeba jeździć pięćdziesiąt kilometrów. Najlepiej jakby odsadził ze trzy cztery maciory, wtedy jest jeden wyjazd, jeden zakup nasień. Ale no przeważnie tak bywa, że w ostatnim czasie po jednej, po dwie maksymalnie się odsadzało. W sumie na dziesięć czy jedenaście lat już w sumie mojej hodowli zainteresowania to yy, no chyba może z dwa razy się zdarzyło, że miałem wszystkie maciory naraz wyproszenia i wszystkie pokryte, żeby załapały za pierwszym. A tak to zawsze coś powtórzy. Yy, się pokryje, jak jedna w pierwszym załapie, druga załapie za trzy tygodnie. To tak się wszystko to rozjeżdża i potem są pojedyncze wyproszenia, pojedyncze krycia, no i też dla sześciu maciur nie opłaca mi się tego knura chować własnego, ale w końcu pewnie przyjdzie taki czas, jak będzie już problem z tymi nasieniami, z zakupem, że trzeba będzie pewnie pomyśleć o tym i jakiś tam dodatkowy kojec zrobić. No i to by było tutaj tyle z tego pomieszczenia. No i znajdujemy się standardowo na mojej tuczarni. Tutaj mamy już takie większe sztuki. Maciory od tych prosiaków zostały sprzedane.
Ponieważ już miały spory wiek, no i trzeba było, trzeba odmładzać stado. Także tutaj są one już na, na końcowym tuczu, czyli na koncentracie z Provimi. Na koniec odcinka przejdę do stodoły, pokażę wam, na czym aktualnie chowam. Tutaj właśnie mieszanki P B Z i było kryte Petrem z Durokiem, jakieś takie powychodziły sobie. No w sumie tylko cztery kolorowe, reszta białe. No i tutaj mam jeszcze na poniedziałek już zapisane, ostatnia partia wyjeżdża. Takie niedorosty zostały, ostatnie sztuki. Cztery, no i tamta jedna do nich dojdzie do pięć sztuk. Pojedzie sobie do Animexu. No i potem już te przepędzam, dzielę tutaj na te dwa kojce. I potem stamtąd będę mógł jeszcze wrzucić dwie grupy, jedną tu, drugą tam. No i znowu będzie tutaj czterdzieści, czterdzieści sztuk. Akcja Ojczulek wozi gnojowice. Gnojówkę w sumie, nie gnojowice. A ja w tym czasie wyskoczyłem na szybko coś nagrać i zaraz wracam do swoich obowiązków. Także dzisiaj posprzątane jak co sobota. Sobota i wtorek to są takie dwa dni porządkowe. Przeważnie w sobotę akcja śruta jeszcze. Właśnie teraz mi się tam miesza. No i co? Przejdziemy, przejdziemy do kolejnego etapu tutaj. Czyli do jaką teraz zadaję paszę. No i aktualnie mi się miesza tutaj w tym mieszalniku. Dla byków półtorej tony. Zaraz puszczam dla tutaj i warchlaka, i dla tucznika. No i tak, co tu idzie? Już kończę ostatni worek granulek. Też z Provimy, z Provimi. Taki jako dodatek stosuję do, do śruty. Sprinter. No a tutaj dla moich maluchów od maciory jak są, to jako właśnie dodatek ta granulka, ale głównie robię tutaj z L N B, końcówka osiem i trzy dwójki. Jest to czteroprocentowy premix, do tego idzie soja dziesięć procent, czyli daję worek tego, daję worek soi. Jako zabezpieczenie kilogram karbotoksu. No i tu już mi się skończyło, ale już one są większe, to nie będę dawał. Jeszcze jest taki dodatek jak Dolfocit. To jest zakwaszacz, chyba że on jest tutaj schowany. No w sumie nie powinno się skończyć, bo daje tyle i tego i tego tyle samo.
O, dobra, mam. Jest takie coś z Dolfosu, Dolfocji to jest zakwaszacz. No i jak mi się pojawią jakieś objawy e, kaszlu u świń, to idzie jeszcze taki dodatek Pulmofis Plus pięćset gram. pięćset gram na... Czy też kilogram? Chyba też kilogram, zaraz tu zobaczę, jak to piszę. <clears throat> Tak, jeden dwa kilogramy na tonę paszy. Czyli jak jeden kilogram, no to dobrze mówiłem, to ja daję pół kilograma, bo to jest na pięćset kilo, pięćset kilo z tego robię, czyli tego pięćset gram, Dolfocidu pięćset gram, no i premix soja. I to jest całe, cała tutaj filozofia. No a teraz to, co pokazywałem, te ostatnie już tutaj na, na tuczarni, idzie Provimi, Provigold, to jest koncentrat. Takie oznaczenie P T, trzy dwójki, no jaka, jaki zbieg okoliczności, L N B trzy dwójki na końcu i tutaj też idzie koncentrat trzy dwójki i tego cztery worki na, na tonę paszy, pół na pół jęczmień z pszenżytem. To wszystko. No i jeszcze jako dodatek mam w tym roku dziesięć procent będzie dziesięć procent będzie dawane właśnie koncentratu, no i dwa i pół procent jeszcze groszku, czyli dwadzieścia pięć kilo do tony będę dorzucał, ale głównie groch idzie dla, dla byków, także, także tak to wygląda. Aktualne żywienie. No i dobra, tutaj już się kończy mieszać. Ja odpalam zaraz rurkę i, i mielę dalej jeszcze dwie partie, dla małych zrobić, dla dużych. No i obrządeczki i można zaczynać weekendzik. Także zboża jest na razie w opór. No i dobrze, jest co mielić. Zboże tanie, więc trzeba przepuszczać przez zwierzynę i jakoś to tam się skalkuluje, zepnie. Myślę, że będzie dobrze. Nie ma co od razu za źle myśleć. Trzeba być dobrej myśli. No i co? To by było dzisiaj na tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam Was na kolejne odcinki, bo po niedzieli lecimy z kukurydzą na kiszonkę, bo już jest dobra. Także będzie co działać. Kukurydza na kiszonkę, potem lecę trzy hektary przygotowania do zasiewu trawy. Trawa w tym roku będzie siana taka z osewy. Oznaczenie P L trzy to ona jest, ma w sobie trzydzieści procent lucern-, lucerny. Jest to trawa wysokobiałkowa, zobaczymy jak to wyjdzie.
Tanio nie jest, tam tysiąc czy tysiąc sto złotych na hektar. E, także tak to będzie wyglądać. Także akcja będzie oborniki, akcja bezorkowiec, akcja sianie. No, po niedzieli zapowiada się pracowity tydzień, także co się uda nagrać, to będę nagrywał, a co nie, to nie. Bo nie wiem, jak to będzie z czasem. Także pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.